Ostatnio media obiegła informacja o tym, że Elon Musk stracił swoje Starlinki. Oczywiście nie wszystkie, tylko jedną z porcji, którą wysłano na pokładzie rakiety Falcon dziewięć. No cóż, faktycznie doszło do pewnego błędu, do pewnego problemu, który zaskutkował tym, że satelity zostały utracone. A o tym dlaczego, jak to się stało i czy w przyszłości też będzie się to powtarzać w dzisiejszym odcinku.
May twenty-third here at SpaceX headquarters in Hawthorne, California. You are currently looking at a live view of the Falcon nine as it awaits its ten thirty p m Eastern Time launch from Cape Canaveral Air Force Station in Florida.
Pierwsze sześćdziesiąt satelitów Starlink pojawiło się na orbicie dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od tamtej pory wyniesionych zostało ich już łącznie ponad dwa tysiące. Jednak nie wszystkie z nich działają i są nadal na orbicie, a na początku lutego stracono kolejnych czterdzieści sztuk, które zniszczone zostały przez niespodziewaną aktywność na Słońcu. Wizja satelitarnego internetu o zasięgu globalnym od wielu lat rozpala wyobraźnię milionów ludzi na całym świecie i z roku na rok staje się coraz bardziej realna. Szacuje się, że obecnie nawet trzy miliardy ludzi, czyli około czterdzieści procent całej ludności na świecie, nie ma dostępu do internetu. Chociaż dla większości z nas internet jest w życiu niezbędny, to cały czas około pięć milionów obywateli naszego kraju nie ma dostępu do sieci, czy też szerokopasmowej sieci. Dużo mówi się więc o możliwościach, jakie pojawią się przed milionami, a może nawet i miliardami ludzi, którzy będą mogli wykorzystywać internet do pracy, nauki czy kontaktów z bliskimi dzięki usługom takim jak Starlink. I tutaj od razu rzucę informację tak naprzeciw tym, którzy mówią, a po co ten internet w tych różnych miejscach, gdzie go teraz nie ma? No wyobraźcie sobie chociażby to, że dzieci w niektórych rejonach świata muszą ich długie kilometry codziennie przebywać pieszo, żeby dojść do szkoły, w której się uczą. Wyobraźcie sobie, o ile prostsze by to było, żeby kształcić te mniej wykształcone części świata właśnie online, jeżeli mieliby dostęp do komputerów i internetu. Ale lećmy dalej. SpaceX regularnie umieszcza na orbicie coraz to większą ilość Starlinków. W czwartek trzeciego lutego SpaceX wystrzeliło kolejną partię. Rakieta Falcon dziewięć z czterdziestoma dziewięcioma satelitami wystartowała ze znajdującego się na Florydzie Centrum Kosmicznego Johna Kennedy'ego. Sam start, jak i proces umieszczania satelitów na orbicie przebiegły bez jakichkolwiek problemów. Niestety niespodziewane utrudnienia pojawiły się dzień później, gdy do Ziemi dotarła burza geomagnetyczna. Aż czterdzieści z czterdziestu dziewięciu satelitów rozmieszczonych w czwartek na niskiej orbicie zostały zniszczone. Burza geomagnetyczna, której doświadczyły satelity, pochodziła z koronalnego wyrzutu masy ze Słońca, do którego doszło trzydziestego stycznia i przez ten cały czas te naładowane cząstki przemierzały przestrzeń kosmiczną, aż w końcu dotarły w okolice Ziemi. O burzy geomagnetycznej możemy mówić w momencie, gdy naładowane cząstki ze Słońca, czyli tak zwany wiatr słoneczny, bombarduje ziemskie pole magnetyczne, powodując jego nagłe, tymczasowe zmiany.
Mogą być bardzo groźne dla elektroniki. Co prawda przy powierzchni jesteśmy częściowo chronieni przez atmosferę, jednak w jej wyższych warstwach mogą być bardzo niebezpieczne ze względu na nagle zwiększony poziom naładowanych cząstek płynących ze Słońca. Różnego rodzaju satelity umieszczone na orbicie mogą ulec zniszczeniu. I tak niestety przydarzyło się tym razem. Burze geomagnetyczne powodują chwilowe ocieplenie atmosfery i zwiększenie jej gęstości, w szczególności na niskich wysokościach, a na takich właśnie rozmieszczone były nowe Starlinki. Ich aparatura wykazała, że na skutek burzy wzrost oporu atmosferycznego był nawet o pięćdziesiąt procent wyższy niż podczas startów Starlinków. Tutaj trzeba zwrócić uwagę też na to, że mówimy wciąż o bardzo mało gęstej atmosferze na takiej wysokości, ale mimo wszystko te drobne cząstki, o które uderzają takie satelity, które się tam przemieszczają, mogą spowodować wytracenie prędkości na tyle, aby opaść w gęstsze warstwy atmosfery, no i niestety ulec zniszczeniu. Więc zwiększenie o pięćdziesiąt procent gęstości tej atmosfery na tej wysokości może być niestety, no i w tym przypadku było katastrofalne. Zespół zarządzający misją wydał im polecenie, czyli tym satelitom, przejścia w tryb awaryjny oraz zmianę swojej pozycji tak, aby leciały krawędzią, co miało na celu jak największe zminimalizowanie oporu. Miało to pozwolić na przetrwanie burzy i przetrwanie tego zwiększonego zagęszczenia atmosfery. Niestety, jak wykazała analiza, zwiększony opór na niskich wysokościach uniemożliwił satelitom późniejsze wyjście z trybu bezpiecznego w celu rozpoczęcia manewrów podnoszenia orbity i czterdzieści satelitów ponownie weszło w atmosferę. Jak informuje SpaceX, Starlinki opadające z orbity nie tworzą żadnego ryzyka kolizji z innymi satelitami, no i ulegną całkowitemu rozpadowi po ponownym wejściu do atmosfery, co oznacza, że nie pozostaną po nich żadne kosmiczne szczątki zaśmiecające orbitę. Żadne części satelity nie spadną też na Ziemię, nie ma żadnego ryzyka w miastach, że coś na, za chwilę spadnie nam na głowę, także chociaż tyle dobrze. SpaceX celowo umieszcza swoje satelity na niższych orbitach, tak żeby w bardzo rzadkich przypadkach awarii mogły zostać szybko zdeorbitowane. Co jak widać było dobrym posunięciem. Udało się dzięki temu uniknąć powstawania sporej ilości nowych kosmicznych śmieci, które w pewien sposób utrudniałyby operowanie w przestrzeni kosmicznej na niskich orbitach okołoziemskich, a także wynoszenie innych ładunków. Obecnie istnieje globalny system wczesnego ostrzegania przed rozbłyskami słonecznymi, w którego skład wchodzą na przykład sondy SOHO czy S D O. Jednak przed skutkami burz geomagnetycznych bardzo ciężko jest się uchronić. Zaburzenia te spowodowane są przez koronalne wyrzuty masy ze Słońca, powstające w czasie trwania rozbłysków, które wywołują gwałtowne zmiany parametrów fizycznych wiatru słonecznego. A obłoki naładowanych cząstek, które przemieszczają się w kierunku Ziemi, potrzebują zazwyczaj około trzech do czterech dni, zanim natrafią na magnetosferę naszej planety. Najsilniejsza burza magnetyczna zarejestrowana została w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym.
Między dwudziestym ósmym sierpnia a drugim września obserwowane były liczne plamy na Słońcu, a pierwszego września brytyjski astronom Richard Christopher Carrington zauważył duży rozbłysk. Dziś wiemy już, że był to potężny koronalny wyrzut masy. Obłok dotarł do naszej planety kilkukrotnie szybciej niż zazwyczaj. Zajęło to tylko osiemnaście godzin. Zaburzenia pola magnetycznego Ziemi były tak silne, że spowodowały awarię sieci telegraficznych na całym świecie, a zorze polarne obserwowane normalnie w pobliżach biegunów były dobrze widoczne na przykład na Kubie, Hawajach czy we Włoszech. Zgodnie ze stanem obecnej wiedzy badacze szacują, że zdarzenia o podobnej intensywności zdarzają się średnio raz na pięćset lat. A gdyby podobna burza magnetyczna wydarzyła się w dzisiejszych czasach, mogłaby spowodować globalną katastrofę, niszcząc naszą elektronikę, niszcząc nasze satelity, niszcząc Międzynarodową Stację Kosmiczną, uniemożliwiając astronautom powrót na Ziemię. Aż strach myśleć o tym, co mogłoby się stać, gdyby faktycznie taka burza miała miejsce. A problem jest w tym, że nie za bardzo mamy jak się bronić. Można wyłączać komputery na satelitach, utrzymywać je tylko w najniższym stopniu elektrycznym, tak żeby można było je potem wybudzić, ale i tak nie daje to stuprocentowej pewności, że faktycznie taki satelita potem się wybudzi, że nie zostanie po prostu kosmicznym śmieciem. Dlatego wiele zespołów na całym świecie próbuje rozwiązać ten problem i pracuje nad technologiami, które w przyszłości będą mogły chronić nasz sprzęt, naszą elektronikę przed podobnymi wydarzeniami. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Serdeczne dzięki dla wszystkich patronów i wspierających. Widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.